Cześć Wam i postanowiłem, że jednak e, wejdę do, wejdę do tego ratusza i zobaczę, jaka jest sytuacja. No cóż, jeżeli będzie za trudno, po prostu się wrócę do zjawy i, i przekażę jej e, no, nieciekawą wiadomość. E, no i tak, tak myślę, że postąpię. No, nie będę też strugał na siłę bohatera. Jeżeli będzie za trudno, tak jak mówię, wycofam się, trudno się mówi, zaopatrzę się w jakieś e, odpowiedniejsze środki. E, Zresztą teraz chyba jestem przebrany, tak jest, jestem przebrany jako legionista, więc prawdopodobnie nie będę miał problemów z nimi. Przynajmniej mam taką nadzieję. Wow. To już widzę mieszkańców, więc chyba, chyba nikt nie przetrwał. Znając Legion i jego filozofię, to raczej, raczej nikt nie był w stanie przeżyć. Poza tymi, którzy wygrali loterię. Stop, mina. Dobra. Stary klucz. Ciekawe do czego. Może gdzieś jest safe. Słyszałem psa. Nie wiem tylko, czy mnie zaatakuje, czy nie. Mieszkańcy chyba nic nie mieli przy sobie. Ogołocili ich zupełnie. Patrzę, czy nie ma gdzieś min, bo jednak... Gogle motocyklisty. Nie chciałbym wpaść na żadną. Dobra, spokój. Tylko spokój można uratować. No dobra, mieszkańcy są goli i martwi, więc nic, nic z nich nie, nie uzyskam. Dokładnie. E, dobra. Czyli, czyli już widzę, że strój legionisty na niewiele się zda. No tak, psy. Psy potrafią wywęszyć. Psy mają gdzieś stroje.
Tam się gdzieś schował. Nieważne. Chyba nie otworzę tych drzwi, co? Chyba że to taki mądry pies. Czy tam ktoś jest w piwnicy? Nie. No dobra. Materiały wybuchowe. O. Bardzo dobrze. A ja chyba napiję się, póki jest w miarę spokojnie. Dobra. Świeże mięso z wiewiórki. Nie najgorsze. Ukryta skrzynka z narzędziami? Ale przecież jest. Czemu ukryta? Przecież stoi na widoku. Łe, no proszę. A, czy ja mam jakiś pistolet maszynowy? Mam postarzały pistolet. Pistoletu maszynowego nie mam. A ten się może przydać. Tylko teraz znowu mam problem. Hmm. Karabin laserowy. Kurczę, dużo, dużo wart. Dynamit sobie odpuszczę w takim razie, ale karabin laserowy. No, chciałbym mieć, chciałbym mieć. Żeby sprzedać oczywiście, bo nie będę, nie będę raczej strzelał z niego. I którejś z tych strzelb się pozbędę, tak myślę. Ta zdecydowanie lepiej strzela. Turbo? A, kolejne narkotyki. Los na loterię! Nie, dziękuję. W takiej teletomboli to ja nie chcę brać udziału. Piesek już czeka, a ja nie mogę biec i to jest bardzo złe. Mogłoby mnie uratować odrzucenie tego pancerza.
Czemu ja go nie sprzedałem wcześniej? Wy mi powiedzcie. Wiecie co? Chyba tak teraz zrobię. Po prostu go odrzucę. No trudno się mówi. Niech stracę. Yy, I jeszcze pod trójką mam strzelbę. Dobra. Muszę pamiętać o tym. Chodź, kolego. Chodź, chodź. Piesku. O, to już dwa. Kolegę sprowadziłeś. Trzy! O kurczę. Dobra. Gdzieś jeszcze był jeden chyba. Psie mięso, dobre to? Nie. Nie chcę tego. Nie, wszystkie trzy, dobra. Ale mnie okaleczyły skubańce. Jak bardzo. Ciekaw jestem. Ręka. Hm. Dobra, zużyję torbę lekarską. Niech już będzie. I jednego steampaka. Tak na przyszłość. Eee, dobra. Czy tam są psy, czy żołnierze? Psy. O ty skubańcu. Ło. Gdzie jesteś? No chodź, pokaż się. Już? Przysięgłem, że jeszcze gdzieś był. Muszę się napić oczyszczonej wody. Chociaż nie. Weźmiemy brudną. Naprawdę, przysięgłbym, że gdzieś... Właśnie, widzę. Mam dynamit? Zebrałem, więc powinienem mieć. Dobra, trudno. Nie sprzedamy go. Ale wykorzystam na pieski. Uuu. Ojej, jak mi przykro.
Ciekawe, czy żołnierze będą chcieli się zemścić za swoje pupilki. Dobra. Czysto na razie. Widzę, że legioniści nawet karaluchów nie oszczędzają. Ue, fu. Paskudny. Uważnie obserwuję otoczenie, bo naprawdę jeżeli wdepnę na jakąś minę, to nie będzie za fajnie. <clears throat> Wiecie co, póki nie ma mojej... Póki nie ma tutaj kota, ja sobie przestawię klawiaturę i mikrofon w lepsze miejsce. Dobra, już. Mam nadzieję, że będzie mnie wyraźnie słychać. A pójdziemy tam. Strasznie tutaj. Nie podoba mi się ani trochę. Już nie mam złudzeń, że ktokolwiek przeżył. No ale tak, w końcu była loteria, więc tylko wybrańcom udało się przeżyć. Na piętro pójdziemy zaraz. Jeszcze, jeszcze pozwiedzamy tutaj. Punkt doświadczenia za co? Yy, nie wiem, czy... Nie wiem, za co dostaję doświadczenie. No, no okej, niech będzie. To chyba jakiś pokój posiedzeń. Jakieś ważne osobistości się tutaj spotykały. Zgaduję, że nic nie ma przy sobie. No właśnie. Dobrze zgaduję. A, to jeszcze modliszka. Chyba za zdeptanie modliszek dostałem punkty. Um, no dobra. To by chyba tyle było na samym dole. Już tu chyba nic nie znajdę. Prócz trupów.
Też nic nie masz. Nie masz. No dobra. Już tak z przyzwyczajenia sprawdzam te ciała, ale faktycznie nic już chyba nie mają. Dobra. Pora ruszyć na pięterko. Nie, zdecydowanie. Legioniści nie należą do przyjemnych. Eee, kolejne pieski. Dobra. Wiecie co? To nie ma sensu nawet, żebym, żebym nosił przebranie. Aczkolwiek dawało mi więcej obrony. Jeżeli... O kurczę. Zaraz zginę, jeżeli tak będę grał. Na szczęście pies wpadł na minę, więc jednego mniej. Nie, jeszcze gdzieś jest. Tu. No, kolego, jeszcze jeden. No to chodź. Chodź, piesku. Tam się gdzieś czaisz. Cześć! No chodź, nie bój się. Taś, taś, piesku. To chyba bardziej wilki. Albo jakieś takie... O ty. No to spryciula. No tak to wygląda jakoś bardziej wilkowato. Nie, na skórę psa jakoś, znaczy na, na mięso z psa nie mam raczej ochoty. Nabój? Jak najbardziej. Pani nawet nie sprawdza. Chociaż ciężko było się powstrzymać. To już chyba nic nie znajdę. Ale uzupełnię trochę swoje zdrowie. Na razie promieniowaniem się w ogóle nie martwię. Chyba nie, nie jest jakoś ono specjalnie uciążliwe w tej grze. Co to jest kubeczek?
Nabój magnum. Pięknie. <clears throat> I tu też. Bardzo ładne skarby. Dobra. E, gdzie ja... Którędy ja przyszedłem? Już się pogubiłem trochę. Tak, stąd przyszedłem, okej. E, tam są schody w dół. Więc dalej musimy iść tędy. No, też nic ciekawego. Złupili wszystko. Wszystko, co można było złupić. O! To, aha, to poszukiwacz. Absynt. Strzelba karawaniarska. Dobra, brudną wodę też wezmę. I napiję się jej teraz. I przy okazji podreperujemy strzelbę karawaniarską. A czy tą strzelbę można naprawić? Można! Dobra. Będzie na zapas, czyli muszę pamiętać, żeby nie sprzedawać tej strzelby. O, i szkoda pani, nie brzydka była. Tam leży chyba następny podróżnik? Nie. Eee, a gogle, dobra. Czy ona mrugnęła oczami, czy mi się wydaje? Jakieś takie wrażenie miałem, że mrugnęła oczami. Dobra. Pora przejść na górę. Ostrożnie, żeby nie wdepnąć w minę. Załadować magazynek. Owoc bananowca juka. Pokarm i woda, dobrze. Bardzo fajnie. Spożyjemy sobie teraz. Okej, tutaj już chyba nie napotkamy żadnego oporu.
Dobra. Czysto. Yy, tu jest łazienka, zdaje się. Tak. Steampack niech będzie. Może być. Nic nie waży. A zawsze się przyda. Mm, dobra, no. Niech będzie. Nie. Się wahałem, czy grzebać w koszu na śmieci, no ale... Burmistrz! Ale jeszcze tutaj jest jakieś biuro. Prymitywne hakerstwo. Hmm. No w sumie z moim poziomem umiejętności to faktycznie prymitywne. Tylko że tu nic nie ma. No nie, jest Magnum. Nie, niewiele, naprawdę. Chyba że gdzieś się walają jakieś gazety. Nie. Nic. No to faktycznie nic ciekawego tutaj nie było. I biuro burmistrza. Hmm. Przestronnie tutaj. A to chyba tylko pokój sekretarki. Tak coś mi się wydaje. Oj, ale nie otworzę już tego. Co my tu mamy? Wielka Księga Wiedzy. Co to jest? Czasopismo, przegląd programisty, mentaty. Świetnie. A wygląda na to, że będę kończył. I jeszcze pistolet laserowy i ogniwo. No proszę. Spinka. No dobra. W następnym odcinku pobawimy się w hakowanie. O ile w ogóle będę zdolny do, te, do tego. E, także do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!